Cześć, ja się nazywam Robb Maciąg. Pozdrawiam Was z zakazanego miasta w Chinach, do którego ostatecznie nie dotarł bohater mojej najnowszej książki, którą dzięki Waszej pomocy próbuję wydać, czyli Smok Wawelski. Tak, udało mi się nareszcie napisać książkę dla dzieci, książkę podróżniczą, bajkę podróżniczą o smoku wawelskim, który zamiast ginąć w Krakowie, musi uciekać do kraju, w którym kochają smoki, czyli do Chin. Książka nazywa się Wielka Ucieczka Wawelskiego Smoka i namawiam Was do wspólnego razem ze mną wydania. Wszystkie detale macie tam na dole. No i co? Liczę na Was. Dwa razy już na Was liczyłem i dwa razy się nie zawiodłem, więc wiem, że tym razem też nie. Cześć! Wielka Ucieczka Wawelskiego Smoka. Można fragment ściągnąć tam z dołu, żebyście wiedzieli, o czym dokładnie ta książka jest.